Na południowym zachodzie Starego Miasta, Quedlinburg, wznosi się stromy skalny masyw sięgający ponad dwadzieścia metrów ponad dachy zabudowań. Na tym wzgórzu stoi kolegiata świętego Serwacego z dwoma charakterystycznymi wieżami, renesansowy pałac z trzema skrzydłami, dawne domy kanoniczek oraz zabudowania gospodarcze i ogród. Kompleks na Górze Zamkowej to znak rozpoznawczy miasta, punkt na drodze romańskiej i miejsce wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Prawdopodobnie wzgórze było zamieszkane już w czasach prehistorycznych. Około roku dziewięćset dwudziestego rozpoczęto tu budowę, za panowania króla Henryka pierwszego, pierwszego kościoła. Henryk podarował posiadłość swojej żonie Matyldzie, która po jego śmierci w dziewięćset trzydziestym szóstym roku przekształciła ją w klasztor żeński, którym kierowała aż do swojej śmierci. W tym czasie stary kościół zastąpiono nowym, który jednak nie przetrwał długo. Na przełomie tysiącleci rozpoczęto budowę jeszcze okazalszej kolegiaty, konsekrowanej w tysiąc dwudziestym pierwszym roku. Zapraszam do wysłuchania podcastu.